Inspekcja weterynaryjna.
Dobra, po pierwsze ludzie, musicie się nauczyć pisać. Czemu dwóch typów musi próbować rozczytać wasze pismo?
Widać, że to lekarz pisał.
Inspekcja weterynaryjna, odbiory zwierząt? To chyba są dwa oddzielne tematy i koleś postanowił, że je zmieści na jednej kartce. <laughs> Myślał, że będzie miał większe szanse na wylosowanie, jak umieści dwa tematy. Ty coś wiesz o odbiorach zwierząt?
Ja?
Ja mam psa.
Odbierałeś go?
Odbierałem go z innej miejscowości.
No i o to chodzi.
<laughs> Bo on w innej miejscowości się urodził. I pojechałem go odebrać. W sensie ukraść go z całego miotu.
Zajebałeś psa?
Nie, kupiłem go, ale no wiesz, to nie jest tak, że cały miot kupujesz, tylko jednego psa, a resztę tylko machasz imi. <laughs> Siema, pożegnaj bracia i siostry i uciekasz ze swoim. No
A on wiedział, że go zabierasz?
tak, kurwa, ogarnia koncept wymiany pieniędzy między mną a właścicielką pseudohodowli.
A polubił cię? Macie dobre relacje z psem?
No, przecież znasz Hope, oczywiście, że mnie lubi pies, ale moja żona teraz przez to, że mamy dziecko, to na każdym kroku próbuje pozbyć się naszego psa, ponieważ już, no tak mi, że podchodzi do kogoś i mówi, o, podoba się panu ten pies?
Mhm. W jaki sposób? Tak?
<laughs> Tak. Jak coś, może go pan wziąć, więc... I odchodzi.
A ty w drugiej alejce to sam robisz z dzieckiem. O, naprawdę? Słodka twarz? Bo... Co jest trudniejsze, zajmowanie się psem czy dzieckiem?
50-50, stary.
No.
Na serio, tak. Zależy, co robisz z tym. Na przykład mój pies jest bardzo lękowy, więc nie można go samego zostawić, a dzieciaka to na luzaku. Siema, Maksiu, do zobaczenia, nie wiem, pojutrze.
Mhm.
Tata jedzie w trasę.
Mhm.
Widzimy się.
Mhm. A byłeś przy odbiorze swojego dziecka?
Skąd? Tak, długo czekałem na paczkę z AliExpress i mam nadzieję, że tym razem zrobili tam dziury w niej, bo ten ostatni dzieciak był tak źle dostarczony. I nie piszcie mi, że będzie kurwa w tym AliExpressomacie, bo macie przywieźć mi pod drzwi.
Nie, ale w sensie, czy byłeś przy porodzie? O to chciałem zapytać.
Tak, byłem przy porodzie.
Byłeś? A był naturalny poród?
Tak. Mi się wydaje.
I z której strony byłeś?
Z lewej, a co to znaczy?
Chodzi
Byłem z pozytywnej stronie.
o to, czy widziałeś...
Śmieszne, jakbym był po stronie, to chyba nie moje. To nie jest moje dziecko.
Nie, chodzi mi o to, czy widziałeś sam akt porodu, w sensie sam całe wyjście, czy jednak stałeś po tej drugiej stronie i tylko trzymałeś za rękę i patrzyłeś na twarz żony, o to mi chodzi.
A to czekaj, a to można było być po tej stronie, gdzie wszystko widać?
Nie wiem, bo nie, moja żona miała dwie cesarki, więc ja nie mogłem być.
A ty byłeś przy porodzie? Aha, więc no tak, może specjalnie, żebyś właśnie nie był przy porodzie, to zrobiła. Dlatego tak, to może wyjść naturalnie, ale ten typ ze mną wchodzi i oni... Dobra, idzie cesarka w takim razie. To...
Nie, to jak jest się naturalnie, moja żona naturalnie rodziła, to normalnie jest taka pufa obok tego łoża i sobie siadasz i trzymasz ją za rękę i jesteś pod takim kątem, że tam niewiele widzisz.
Mhm. No. Mhm.
Jedynie widzisz, czy dziecka ci nie podmieniają.
Mhm.
I to jest tyle.
Porody są za łatwe, nie?
Porody są za łatwe? Wow, powiedział typ.
Tak, no.
<laughs>
Uważam, że porody są za łatwe. Powinniśmy...
Ale czekaj, bo twoja żona miała cesarkę.
Dwie cesarki, no.
No to może też dlatego, że po prostu ona nie rodziła, tylko wyciągali z niej tego dzieciaka. To był typowy odbiór zwierząt.
Tak.
Nie wiem, czy jesteś... Czy słyszałeś kiedyś o czymś takim, ale... Nie, moja żona rodziła siłami natury, ale miała ZZO, czyli zewnątrz oponowe znieczulenie i mówi po tym znieczuleniu, że mogłaby rodzić codziennie.
Ale... Aha. Aha. <laughs> Okej.
Ja mam takie, kochanie, to jest niewykonalne przez naturę. <laughs> Powstrzymaj się, powstrzymaj się.
To jest ciekawe sformułowanie, że siłami natury. Że ona ma tak, teraz siła wiatru!
Tak.
Z ogień!
Ta pielęgniarka mówi ci, którą siłę natury masz teraz wykorzystać.
Uuu! I tak, możesz taki ekranik i możesz wybrać. No to ja wybieram.
<laughs> Masz losowanie. Siła ognia! O kurwa.
Jak masz czworaczki i tam ziemia, woda, słońce, to pojawia się kapitan Planeta i on odbiera poród.
Kto pierwszy?
Kurwa!
Kurwa, kurwa.
A to teraz musimy dwie naraz przeczytać. Teraz dwie naraz.
A może połączymy siły naszych karteczek?
Tak, właśnie o to mi chodzi.
Dobra.
Tak jest.
No to ja nie mam nie za ciekawą. Ja mam bagno. Po prostu ktoś napisał bagno i myślę, że to będzie dobra rzecz do impro.
A ja mam drugi Uniwersytet Jagielloński, więc
No i wszystko się zgadza. Jak się połączyły te...
pytanie, odpowiedź od razu, słuchaj.
<laughs> Chcecie coś więcej?
To jest zajebiste.